Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl. W tym filmiku zaprezentuję wam wszystkie zmiany, jakie dodano nam w snapshocie 13w 18a, B oraz C, z czego tylko zmiany craftingów oraz dodawanie nowego craftingu przyszło nam w snapshocie 13w18a. B i C to tylko bugfixy, ale przejdźmy już do rzeczy. Dzisiaj będzie nam towarzyszył świniak Edward. Tak, zgadza się. Będzie on tutaj tuptał dookoła, a my będziemy mu tłumaczyć, co nowego doszło ciekawego, co może wystroić jego chatkę, czyli oborę, tak, czy tam świniarnię, nie wiem, gdzie ty tam mieszkasz. W każdym bądź razie dodano nam blok siana. Tak, będziesz mógł sobie potuptać w końcu po blokach siana, a nie obsypywany tą pszenicą w zasadzie, tak. Kraftujemy ją przy użyciu 9 pszenic, tak, tutaj i wychodzi nam jeden blok. Zademonstrujmy. 9 pszenic, tak, i wychodzi blok. Wszystko fajnie. Dobra, następna rzecz. Teraz dodano nam blok węgla. Tak, będziemy mogli lepiej cię smażyć, to znaczy będzie ci cieplej już w domku, gdyż jest bardziej kaloryczny, do czego za chwilę przejdziemy. Kraftujemy go oczywiście przy użyciu 9 węgielków. Nie mylić z węglem drzewnym, tak, to chyba się tłumaczyło, gdyż charcoal nie działa w ten sposób, nie powstanie nam blok węgla. Kraftujemy to w ten sposób, proszę bardzo, wszystko działa. Teraz co nam daje w ogóle taki blok? No oprócz tego, że ładnie wygląda, no może nie bardzo, ale jakoś wygląda mniej więcej ta sama teksturka co redstone'u, tylko że czarna. Jest bardziej kaloryczny, potrafimy nim przepalić 72 itemy, gdyż każdy ten węgielek z osobna ma kaloryczność taką, że może przepalić 8 itemków, mamy ich 9, więc 72 itemki na takim bloku możemy spokojnie przepalić. Trzecim nowym craftingiem, który nam dodano do gry, jest smycz, po angielsku lead. Kraftujemy za pomocą 4 nici oraz jednego slimeballu. Tak, wychodzą nam wtedy dwie takie smycze. Układamy w ten sposób, slimeball na środku i powstają dwie smycze. Więc teraz pana Edwarda będziemy mogli prowadzić. Kolejną zmianą, jaką nam dodano do gry, jest to, że nie możemy kraftować już więcej zbroi dla konia oraz siodła dla konia. Siodła są wykorzystywane te stare, które znajdziemy w dungeonach, tak, mamy ich teraz znacznie więcej. Zbroje dla konia również znajdziemy tylko i wyłącznie w dungeonach. Crafting został wycofany.
W tej skrzyni również znajdziemy siodło, więc ich jest znacznie więcej. Diamentowe zbroje dla konia również tu znajdziemy, jedynie tutaj się nie wygenerowało. Oczywiście name tagi, płytki i tak dalej również tu są. Co ciekawe, w Netherze teraz też będziemy mogli spotkać skrzynie, w nich będziemy mogli znaleźć diamenty oraz siodła, także zbroje dla konia. Za chwilę wam jakąś taką skrzynię pokażę. Tylko przejdźmy się do Netheru. Dobra, Edward, ty tu zostajesz, ja skoczę do Netheru, a potem skraftujemy ci kilka belek siana, okej? No, to cześć. Okej, po kilkunastu minutach poszukiwania netherowej twierdzy znalazłem ją. Także teraz zerknijmy, co znajduje się w skrzyniach. Gdzieś tutaj właśnie w tych korytarzach. Generują się tylko właśnie w tym, jakby to nazwać, takich labiryntach, tak? Czyli w tych poskręcanych korytarzykach, które prowadzą czasami nawet donikąd. Na przykład tutaj, tak, to jest niby dalsza część korytarza. No dobra, nieważne. W tej skrzyni co prawda za dużo nie ma, jest tylko siodło i sztabka żelaza oraz sztabka złota, ale w skrzyniach tu całkiem blisko, nie tutaj, o właśnie, tutaj jest kolejna skrzynia. Tutaj już znajdziemy na przykład dwa diamenty, netherwarty, znowu siodło oraz diamentową zbroję dla konia. Co prawda można powiedzieć, że to jest mało, ale tu na chwilę znajdziemy kolejną skrzynię i tutaj znajdziemy kolejne dwa diamenty oraz jeszcze jedną diamentową zbroję dla konia. Także po przeeksplorowaniu takiej twierdzy możemy obłowić się troszkę w diamenty oraz inne ciekawe rzeczy. No i to chyba już koniec, jeśli chodzi o tą twierdzę. A nie, jednak znalazłem jeszcze jedną skrzyneczkę. Znajdziemy tutaj kolejne siodło i jeszcze jedną zbroję, tym razem żelazną. O, niespodzianka. Kolejne dwie zbroje. Więc po przeszukaniu takich na pewno się troszkę obłowimy, z tym, że na serwerach trzeba być, no cóż, szybszym. Kto pierwszy, ten lepszy. Taka zasada chyba tam panuje. Mam nadzieję, że się wam poradniczek... O, poradniczek. Mam nadzieję, że wam się przegląd spodobał. Opisałem wszystko, co zostało zmienione. Jedyną informację jeszcze, jaką muszę wam powiedzieć, to to, że teraz na snapshotach może być problem z tekstur pakami. Są teraz prace nad systemem ich wczytywania, więc mogą się nie wczytywać, czasami mogą się pojawiać białe skiny, tak po prostu. No różnie to bywa. Także mam nadzieję, że doczekamy się już niebawem kolejnego większego update'u. A teraz trzymajcie się i cześć.